Przed komendą również został umieszczony specjalny znak, na którym wiszą już od poniedziałku odblaski. Te elementy odblaskowe były pozyskiwane w ramach działań ekobezpieczny, ekowidoczny. Od kilku tygodni mieszkańcy mogli wrzucać do specjalnych pojemników umieszczonych w komendzie koło recepcji zalegające w szafie odblaski, tym samym dając im drugie życie. Do tych działań również włączyły się augustowskie szkoły. Teraz każda osoba, która nie posiada takiego elementu odblaskowego, może przyjść i wziąć go tutaj z tego znaku. Ten rok pokazuje, że bezpieczeństwo pieszych jest naprawdę ważne. Niestety odnotowaliśmy w tym roku aż 4 zdarzenia drogowe z udziałem pieszych, z czego 5 osób zostało rannych. Akcja potrwa do 23 grudnia, będzie odbywała się cyklicznie. Pamiętajmy, że zgodnie z przepisami elementy odblaskowe powinniśmy nosić poza terenem zabudowanym po zmroku. Jednak zachęcamy do tego, aby nosić te elementy przez cały czas. Wszystko po to, aby poprawić swoje bezpieczeństwo.